Porozmawiamy sobie o rynnach. Showman, fachowiec, psycholog.
Potem poznać fachowca, jak się ustosunkuje do tego, czy potrafi przyjąć to na klatę.
Poczekaj, bo mamy zrzut tutaj samolotu. E, tam, nie wiem, kłodzko zalane, a klient ci dzwoni, proszę pana, mi się z rynny przelewa.
Przywieźli nam śniadanie.
Cześć wszystkim, witamy na pierwszym podcaście brodowym, galekowym Premium Dekarz.
Premium dekarz.
I moja prośba, zostańcie z nami do końca, bo zobaczycie, że dziewięćdziesiąt procent z Was otrzyma taką dawkę informacji, o których im się jeszcze nie śniło.
Także idźcie po dobrą kawę, jak ktoś chce, to popcorn, jak ktoś chce kręcić łacha z nas.
Wszyscy na diecie, więc.
No dobra, okej, no to zaczynamy. Chłopaki, jak zaczęliście przygodę z dekarstwem?
U mnie kompletny przypadek. Trafiłem na dachy, pracując w zakładzie ślusarskim. Była potrzeba zrobienia dachu i tak się zaczęło.
Ale z wykształcenia jakby pierwszego jesteś...
Mechanik samochodowy.
O!
Dobra, ciekawe. W moim przypadku to było proste, po prostu kiedyś ktoś mnie zatrudnił do hurtowni budowlanej i tam zaczęli sprzedawać dachy. No i tak się po raz pierwszy spotkałem z dachem na projekcie, a drugi spotkałem się z dachem fizycznie, jak musiałem jechać na obmiar i no i może nie, że się zakochałem, ale no spodobało mi się ważenie. Z racji tego, że jestem niskiego wzrostu, to może dlatego, że coś więcej będę widział, nie?
No to ja myślę, że, to, że tak yy, troszkę się pochwalę, że tą cynę jakby mam we krwi, bo, bo jestem trzecim pokoleniem, które, które w tym dekarstwie, w tym blacharstwie jest i mi się bardzo w tym podoba i świetnie się w tym czuję.
No a powiedzcie, ile dachów musieliście zrobić, żeby przestali was określać mianem, nie wiem, młody, nowy? Jak to wyglądało w branży?
Znaczy mnie cały czas tak traktują, nie?
Nie, nie mały, no.
<laughs> Aha, nie mały, dobra, nie, no to okej, no. Znaczy każdy dach jest inny i każdy jakby uczy innych rzeczy, więc tak naprawdę ten etap przejścia z tak zwanego młodego, no to jest kilka naprawdę dachów do zrobienia ciekawych realizacji, nie? Wtedy, kiedy majster zobaczy chyba, że no masz to coś, nie? Że potrafisz zamknąć denko od, od uszczelniacza czy od czegoś, że to by nie, nie wyleci na, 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 na samochodzie, że potrafisz być ogarnięty. Nie? To, to jest moje zdanie. Nie?
Ja no. myślę, że ten czas tak naprawdę określa, określa to, do jakiej firmy trafiłeś, tak? Do jakiego nauczyciela trafiłeś, do jakiego mentora trafiłeś. Jak trafiłeś świetnie gdzieś tam do, do, do szkoły branżowej, ukończyłeś ją, e, przykładałeś się, to po trzech latach już uważam, że jesteś świetnym, samowystarczalnym fachowcem, więc, więc dużo zależy od tego, do jakiej osoby trafiłeś.
No, za zamierzchłych czasów no nie było szkół branżowych, ani szkół przygotujących do zawodu dekarz, także no było ciężko, ale generalnie bycie młodym przestawało być chyba jak pojawił się ktoś następny po tobie.
Tak. No. Młodszy.
A,
A, to jest.
I wtedy on zostawał młodym, a ty już wtedy awansowałeś.
racja, słuszne, no.
Znaczy, że dzisiaj jest taki problem, że yy, tak jak mówisz, kiedyś nie było szkół, dzisiaj są szkoły, ale nadal tych, tych, tych ludzi nowych nie ma dużo, tych młodych.
No i długo, długo będą młodymi, nie? Zanim przyjdzie ten następny, więc tu już apel pierwszy, jakie wy macie doświadczenia z tematem młodych ludzi w dekarstwie i ich chęciami do pracy w tym, no jakby nie było, ciekawym zawodzie, nie? Także no, przydałoby się tutaj poszerzyć te grono młodych zdecydowanie, nie?
Znaczy robimy wszystko, żeby to grono się powiększyło, także jeżeli ktoś by chciał zacząć swoją karierę w dekarstwie, to zapraszamy.
No szczególnie, że ten zawód dekarza dzisiaj to, to nie jest tak kiedyś, słuchajcie, nie? Kiedyś to było tak, że to był taki zwykły robol, nie? Po prostu ubrany, zawsze brudny, od smoły, od lepiku i dzisiaj to jest prestiż, nie? Dzisiaj to...
No trzeba wyglądać, nie? Trzeba wyglądać, więc, yy, więc powiedzcie mi panowie, czy dziś dekarz to bardziej co? Psycholog, showman, fachowiec, jakby co trzeba, z czym, co trzeba, jakie cechy trzeba posiadać, żeby...
Yy, showman, fachowiec, psycholog. Może być? Ja ci to później wytłumaczę na kozetce.
Psycholog, dobrze, dobrze, dobrze. To ci powiem jeszcze, jeszcze u ciebie...
<laughs> No, fachowiec, wiadomo, z ojca, syna, dziadka i w ogóle, tak? No.
A co do showmana?
A, a showman, no wstań, pokaż się i wystarczy. Także... Nie, nie, no.
No nie musi do końca podcastu nic mówić, tak?
Nic, nie. On, on tu jest tylko i wygląda. Także możecie ocenić, jak wygląda, nie?
Spoko.
Także <laughs> w każdym bądź razie,
Czyli czy każdy z nas musi być multiutalentowany, tak?
znaczy ten showman to jest kwestia tego, że dzisiaj y, wróćmy do tego prestiżu, że ten poziom prestiżu zawodu dekarza już urósł na tyle, że no już jesteśmy jak, jak dzisiaj, tak? Jesteśmy w internecie i tą markę promujemy. Yy, tak, tak.
Wyróżniamy się na budowach, jakby nie, nie mylą nas z innymi zawodami, chociaż jakby nie...
Ten zawód, tak. Więc trochę tego showmaństwa musi być, to też pomaga w tym, że ludzie szukają dzisiaj fachowca poprzez opinię, ale to mimo wszystko klikają w tym necie i, i jak tam cię zobaczy, że jednak się coś mądrego wypowiedziałeś, no to chyba no trzeba, no trzeba.
Trzeba wyglądać.
No staram się. Nie urosnę, ale staram się wyglądać, no. Ojej. No dobra, jak tu showmaństwo, czasami popełniamy błędy. I jakie największe wasze błędy?
Znaczy tak naprawdę w mojej dwudziestopięcioletniej karierze chyba nie popełniłem jakiegoś nie wiadomo jakiego strasznego błędu.
Na dachu.
Także, także ja tutaj nie chciałbym się wypowiadać.
No ale...
Jeżeli to były błędy, na pewno to są, były, to były drobne błędy, gdzieś kwestia pokory, zawsze starałem się z twarzą wychodzić.
Znaczy, wiesz, yy, mi zawsze mówili, że nie popełnia błędów ten, co nikt nie robi, tylko potem poznać fachowca, jak się ustosunkuje do tego, czy potrafi przyjąć to na klatę i co z tym zrobić, tak?
Tak.
No tak, bo zawsze się mówi na przykład o gwarancji producenta, że daje gwarancję, tak? No i czytamy te warunki gwarancji, one są zapisane na piętnastu stronach A cztery, a w przypadku wyboru dekarza Bardzo często jest tak, że sterujemy się jakimiś opiniami, ale czy my dopytujemy, jak to wygląda potem posprzedażowo, pomontażowo ze strony usługi, tak? Ze strony dekarza. No i te błędy można popełnić, bo, bo czasami projekty są dosyć skomplikowane i gdzieś coś wyjdzie, ale trzeba się do nich później ustosunkować pozytywnie i to świadczy o tym, jakim jesteś e, fachowcem, nie?
Jakim jesteś fachowcem, a wy, klienci, yy, moja prośba, yy, weryfikujcie gdzieś te kwalifikacje tych wykonawców.
No.
Yy, Takim prostym też przykładem jest choćby idźcie do, do inwestora, yy, któremu ten dekarz robił yy, dwa dachy, trzy dachy wcześniej. Porozmawiajcie z, z nim, on was nie okłamie, on was nie oszuka, on powie prawdę. O, nie, inwestor.
Kto, fachowiec? Aha, inwestor, okej. Okay. No, a propos inwestorów, to no dobra, ruszymy ten temat. Bardzo często gdzieś na forach jest inwestor problematyczny, tak? Klient problematyczny. No oni się zdarzają. Można go w ogóle go do, skategoryzować do, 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 do właśnie tego, e, gdzie popełniłem błąd. <laughs> Gdzie ja popełniłem błąd, że jestem u tego w wyborze inwestora.
W wyborze inwestora.
<laughs> Tak, e, to jest bardzo częsty przypadek, słuchajcie, bo to jest tak, że wybieramy za wszelką cenę tego inwestora, czasami, bo chcemy na tym zarobić, nie znając na przykład tego produktu, który będziemy kłaść, tak? To jest coś, że coś dla mnie niewyobrażalnego, że idę, mogę to powiedzieć, no tak na pałę, tak, na budowę i robię coś, o czym nie mam pojęcia, bo no, zgadza mi się y, arkusz kalkulacyjny, tak? I to jest największy błąd, jaki popełniamy my wszyscy.
No bo nie każdy dach musimy zrobić, tak?
Tak.
Tych dachów jest tyle, liczba fachowców, świetnych fachowców troszkę się zmniejsza, więc musicie sobie wziąć to do serca, że nie każdy dach, nie z każdym inwestorem się musimy i potrzebujemy dogadać, także weźcie to gdzieś pod uwagę. Atrybutem dekarza i po, pomaga ułatwić kontakt z inwestorem jest przybycie na pierwsze spotkanie.
Tak.
Czym, Roman?
Motocyklem.
O, i na pewno łatwiej już się rozmawia.
No tak, ale o motocyklach tutaj rozmawiać nie będziemy.
Tak.
My dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, porozmawiamy sobie o rynnach.
Tak.
I taka ciekawe, jesteśmy w takich okolicznościach przyrody. Yy, ładne słoneczko, ale...
Rozmawialiśmy o dekarzach, o wyborze inwestora. A co najbardziej Was wkurza w tej robocie?
A ja chciałem powiedzieć o Galeku.
Ale najpierw idźmy sobie.
Mnie nie wkurza nic na razie, więc.
Mnie też nic nie wkurza. No, omińmy ten punkt.
Chyba że, chyba że Roman.
<laughs> Omińmy ten punkt. Nie? Mnie nie wkurza, ja jestem pozytywnie.
No mnie najbardziej denerwuje zmienność pogody.
Aha, bo on chciał z siebie tego...
A, <laughs> że,
Dobra, on chciał... Dobra.
To mogłeś się
że mamy,
On chciał, on
zgłosić, ja chcę, ja chcę, no.
<laughs> mamy amplitudę od plus czterdziestu
chciał to powiedzieć. Tak. Mierzyliśmy kiedyś siedemdziesiąt parę stopni połać dachu z blachy, siedemdziesiąt parę stopni yy, i to certyfikowanym urządzeniem, więc no jest gorąco, nie?
połać dachu.
Więc...
No, do, do minus, minus kilkunastu też zdarza się gdzieś tam pracować.
Czy, i czy to wkurza?
Także no, to jest najbardziej denerwujące.
No, no, no niby tak, ale jeżeli to rozłożysz, że zawód dekarza jest tak prestiżowy, czyli zarabiasz bardzo duże pieniądze, czyli jak, no, <laughs> na dobre kremy, ale jak jest upał czterdzieści stopni, to idziesz leżakować, a jak jest minus, to idziesz na narty.
Na dobre kremy.
No ja nie rozumiem, jaki masz problem.
A propos pogody, jak pada deszcz, to potrzebne jest co? Rynna. Dlatego dzisiaj tu będziemy rozmawiać o Galeco, o ich systemach rynnowych i nie tylko. Eee, no i z czym wam się kojarzy w ogóle Galeco? No, dobra,
Pierwsze skojarzenie, rynna.
tobie rynna, mi z wodą.
A, ale, ale co, ale że lejesz?
No mi jakby z...
No nie, że ją reguluję, zobacz, no jestem w kubku Galeco i ona mi się nie wyleje. Nie, <laughs> nie no tak mi się kojarzy, nie? Jak wam się kojarzy nazwa Galeco? Oczywiście ona ma swoją genezę, jeżeli ktoś wie, to bardzo było fajnie napisać, nie?
Pod koment.
Tak, gdzieś tu na dole, nie? Tu podobno tak robią, że tu na dole coś jest i tam, tam, tam trzeba napisać.
Tam.
Także z czym wam się kojarzy nazwa Galeco, byłoby fajnie. My już sobie tak odpowiedzieliśmy. Woda, rynna, ale na pewno się nie kojarzy z tym, co, o czym dzisiaj jeszcze będziemy rozmawiać, albo jeszcze mało.
Znaczy no duży wachlarz produktów, innowacyjne produkty, polska firma, no dużo tych cech by tu wymieniać.
Przede wszystkim innowacyjność, nie? W tym systemie e, bezokopowym, który tutaj Galeco, który Galeco prom, promuje, nie?
I co myślicie o tym systemie?
No ja myślę, że to jest pierwszy system w Polsce, który gdzieś świetnie spisuje się pewnie już dobrą dekadę, także spotykam dużo budów, gdzie to jest fajnie zamontowane. Zamontowane dziesięć lat temu, świetnie się spisuje, także, także ja gorąco polecam.
Znaczy przede wszystkim widać, że to są ludzie, którzy są angażowani w rozwój tego produktu i ten, te produkty cały czas się rozwijają z duchem czasu. Bo powiedzmy sobie szczerze, architektura się nam zmienia i mimo, że byśmy chcieli cały czas sprzedawać rynnę półokrągłą,
Ocynk sto dwadzieścia siedem.
dosłownie, to no niestety trzeba się dostosować do, do wymogów architekta, do wymogów ludzi. Gdyby, gdyby to się tak nie rozwijało, to wszyscy by jeździli dużymi Fiatami i to byłoby piękne.
A dekarze żukami nadal.
Albo Tarpanem.
Ale to z Poznania tylko.
Honkerem.
Z Poznania Tarpan.
A, bo Tarpan z Poznania.
No i Polonez jeszcze był taki ten. W każdym bądź razie tutaj innowacyjność przede wszystkim moim zdaniem wygrywa. To też jest fajne dla dekarzy, że mają te rozwiązania dostępne,
No jest gotowe systemowe rozwiązanie tych produktów.
które kiedyś robili dekarze własnoręcznie, sami próbowali coś kleić i, i ja nie mówię, że to, ale to nie było złe, to było dobre, bo oni mieli umiejętności, większość z nich miała umiejętności, tylko dzisiaj jest sytuacja taka, że my musimy jakby,
Tak. Tylko po co? Podzielić pracę, czas na pracę, czas na, na dom i na...
tak, jeżeli mamy coś przy, przyspieszonego, żeby potem pojeździć sobie tym motocyklem, to kupujemy systemy, które miałoby nie być.
Miało nie być o motocyklu.
Dobra, jeżeli y, chcemy iść na spacer, no to robimy pracę szybciej, efektywniej. Też scedujemy jakby kwestię gwarancji tej, tego wykonania, bo my musimy tylko połączyć pewne elementy według zaleceń
Tak.
No ale czy nie boicie się, że, że rola dekarza zostanie sprowadzona do roli montażysty?
producenta.
Dostanie gotowe elementy i ma tylko je zmontować. Czy nadal będzie, będzie potrzebny superfachowiec, który jak gdyby będzie potrafił zrobić coś więcej niż połączyć tylko A i B?
Wiesz co? Y, poczekaj, bo mamy zrzut tutaj samolotu. Y, a, prowiant!
Przywieźli nam śniadanie.
Eee, znaczy ja powiem tak, ja się nie boję, bo to w różnych branżach zupełnie też, jak nie wiem, nie pamiętam jak się nazywa fachowo człowiek, który robi siodła, eee, ale no ich jest mniej, tak jak kowali, takich rzeczy, takich zawodów jest mniej, ale są, no teraz są cenieni, więc to nigdy nie zmieni. No tam jakby systemowość wejdzie, tak, będą monterzy, ale będą też prawdziwi fachowcy, no zrobi się taki dosyć mocny...
Tak, dobrego fachowca pozna się po rozwiązywaniu problemu, nie po zamontowaniu rynny na dachu dwuspadowym, także...
Tak. No właśnie. No co z tego, że on to sklika, złączy i w ogóle.
A przyjdzie do momentu, tak. gdzie podrapie się i, i co dalej, także warto podnosić swoje kwalifikacje, warto się uczyć.
Musi mieć też wiedzę, tak?
Warto uczestniczyć w szkoleniach organizowane przez firmy producenckie. Galeco organizuje takie szkolenia. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Zapraszamy do Balic, do Poznania.
Do Poznania? Do Poznania.
Do Poznania, Poznania.
Do Poznania, Galeco w Balicach i w Poznaniu.
Tak.
I wszystkich zagwozdek. W każdym bądź razie no, rozwój jest taki, że dzisiaj Galeco weszło, yy, znaczy już wcześniej weszło w te systemy bezakopowe. Dzisiaj mamy systemy pod tytułem DACHRYNNA, yy, czyli to jest dach z rynną, zintegrowany. Yy, czyli to idzie w takim kierunku, że ta rynna trochę jest wypierana, już jej nie ma. Wcześniej była, potem jest trochę chowana w elewacji, teraz jest chowana w dachu, a w przyszłości... Czy to, czy to historia zatoczy koło i będziemy mieć, tak jak jest w strzesze, że nie ma rynny, że w jakiś inny sposób będziemy odprowadzać? To jest pytanie do, do Galeco. Galeco, musicie nam powiedzieć, w którym kierunku będziecie szli, bo
Kiedy przestaniecie coś nowego wprowadzać może?
właśnie, no gdzieś jest granica, gdzieś jest granica, tak? No. Potem, no, no bo jak? No ja tego nie widzę dalej. Co może być więcej?
To już spytamy się właśnie,
A jakie wy macie pomysły? E, drodzy widzowie, co dalej?
może